Mariusz Pacholak i czwarty Grzegorz Dzik. A teraz wyścig szósty. W kasku czerwonym Wojciech Druchniak, w kasku niebieskim Janusz Kołodziej, Robert Kasprzak i Mirosław Jabłoński. Kolejny ciekawy wyścig. Od startu wyruszyli do przodu, mocno nacisnął na manetkę Wojciech Druchniak, ale Janusz Kołodziej tylko przyczajony, tylko czekał na tego typu zachowania, chociaż też gdzieś pogubił się na tych dwóch wirażach i na czele stawki znajduje się Mirosław Jabłoński. Mirosław Jabłoński, Wojciech Druchniak, Janusz Kołodziej i Robert Kasprzak. To duże zaskoczenie. Postawa Roberta Kasprzaka prowadzi Mirosław Jabłoński, Wojciech Druchniak na drugiej pozycji, trzeci jest Janusz Kołodziej. No i jeszcze raz próbuje Wojciech Druchniak zaatakować Jarosława Jabłońskiego. Próbował po wewnętrznej, teraz po zewnętrznej. Odjeżdża daleko pod bandę Mirosław Jabłoński. Ależ ma niesamowicie dobrze przygotowany motocykl na tej prostej. Wychodzi cała moc z tego silnika. Nie daje rady Wojciech Druchniak, ale jeszcze raz wściekle go będzie atakował. Teraz po zewnętrznej, jak najbliżej bandy ścina do łuku Mirosław Jabłoński i wygrywa Mirosław Jabłoński szósty wyścig. Drugi jest Wojciech Druchniak, trzeci Janusz Kołodziej. Na czwartej pozycji został sklasyfikowany Robert.